Oglądają Państwo dzięki VitalFuel. Suplementy i odżywki dla każdego sportowca.
Partnerem dzisiejszego odcinka jest Nara-Style. Oktagon, Pitbull, Hobby Extreme pod jednym dachem w U K.
Słuchajcie, nie mogłoby być inaczej. <clears throat> Gdybyśmy się normalnie spotkali na czas, to wszyscy byliby chorzy. A tak to, no tak wyszło jak wyszło, nie? Słuchajcie, pół godziny obsuwy to wcale nie jest źle jak na nas, więc ja już tutaj oddaję głos Bartkowi. Bartek, Bartek Król z samego serca, Vital Fuel Shop i całe stado chłopaków tam z nim jest. Słuchajcie, część została zamknięta w pokoju zwierzeń, bo tu widzę, że Patryczek się uśmiecha, że on się będzie dzisiaj zwierzał, ale...
Zwierzaki to są dlatego. <laughs>
<laughs>
Izolacja.
Bartek, zapowiadaj, kto tam jest u ciebie i co się dzisiaj działo?
Tak.
E, przede wszystkim witam wszystkich serdecznie. Siemanko. To w takim troszkę angielskim stylu się spóźniliśmy. Do pół godziny to jest jeszcze okej chyba, co?
<laughs> Podobnież.
Jak, jak ty myślisz? <laughs> E, chciałbym dzisiaj, jaka jest inicjatywa. E, zgadaliśmy się z, z ludźmi, z którymi trzymam i gdzieś tam e, spotykam się, trenuję i utrzymuję kontakt. E, Patryk, Szymon. W drugim okienku macie Patryka drugiego i Sławka. E, powiem, że ludzie, niektórzy mieszkają na Szkocji, inni gdzie? W Devon z południa. Zgadaliśmy się od jakiegoś czasu, gdzieś tam sobie gadaliśmy i ustawiliśmy sobie taki dzień treningowy. Dwa, trzy treningi sobie zrobimy, plus jakieś tam jedzenie, razem spędzimy czas. No i tak sobie będziemy, myślę, że regularnie trenować i, i rozwijać swoje umiejętności, a przy okazji dobrze spędzać czas.
Ja, ja miałem tutaj powiedziane, że Eryk Majda będzie. Gdzie on jest? Czy go ktoś widział?
Eryk Majda właśnie, no nie ma go z nami, kurde, nie dojechał ze Szkocji.
No, blisko nie miał, nie? Więc jest usprawiedliwiony w pewnym sensie. Bartek,
Szymon tak samo jest ze Szkocji tutaj i dojechał jakoś, nie? Także ale z Erykiem będziemy musieli porozmawiać.
trzeba było w bagażnik zapakować, no ty w ogóle nie skombinowałeś tematu, no.
<laughs>
Już daleko nie jest, pięć godzin w bagażniku dałby radę.
Nie, trzy.
Trzy godzinki, dziesięć minut.
<laughs>
Mirek, nie mów, bo cię później pociągną do odpowiedzialności. Internet pamięta.
Dobrze, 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 dobrze.
A Patryk jechał pięć godzin tutaj, także kurde, to jest no odległość, nie? Ale ciężko będzie takiego Eryka gdzieś tam w tym bagażniku, przecież on jest za wielki, to ja nie wiem, jaki to bagażnik musi być.
Nie zmieści się.
Do wana go weźmiemy, do wana go weźmiemy.
O!
Kolega mama, to pasuje, wszystko, wszystko się zgadza, damy radę.
No.
I, i to jest plan. Co wy żeś, słuchajcie, co wy żeście dzisiaj robili? Jak, jaki był plan dzisiaj?
Wiesz co, wpadliśmy na pomysł takiej inicjatywy, żeby co jakiś czas, jakieś dwa, trzy tygodnie siebie spotykać sobie w różnych miejscach. Na przykład dzisiaj się spotykamy u mnie, sobie trenujemy, gdzieś tam rozmawiamy ze sobą, kurde, spędzamy dobry, dobrze czas, a że nie lubimy poniedziałku, to postanowiliśmy zmienić ten poniedziałek, żeby był taki lubiany, każdy z nas lubi trenować i tam gdzieś za jakiś czas się spotkamy u następnej osoby, tak całą ekipą. Myślę, że coraz im, im częściej będziemy się spotykać, tam ekipa będzie większa. Także tak na sportowo sobie, tak, z takim akcentem sportowym, wiesz co, spędzamy sobie czas i tyle, nie? Planujemy sobie różne rzeczy.
No i świetnie, to ja już szukam, słuchajcie, sali w derby, gdzie moglibyśmy się spotkać. Nie, daleko nie macie. Pięknie, podoba mi się.
A że wszyscy specjalizują się w podobnych sportach, czyli boks, czy tam walki w małych rękawicach bokserskie, hybrid boxing, czy też gołe pięści, także no, no kurde, tym bardziej, nie? A że każdy lubi też trenować.
Ogólnie jesteśmy ekipą, która się specjalizuje w obijaniu ryj.
<laughs>
Najemnicy, najemnicy.
O, pokaż, pokażcie do tego, tego najbardziej przystojnego. Co ty żeś z dzisiejszego treningu wyniósł, e, oprócz tych e, owijek i bandaży po kieszeniach?
Ale pytamy o co, jakie benefity?
No.
Tak.
Ryj obity.
<laughs> Czyli dobry jest, podoba mi się to, podoba mi się.
Standard. Tak. Nie no, co tu mogę, nie będę za dużo, kurczę, mówił, zdradzał i tak dalej, bo, bo jak są treningi takie, no to się za dużo nie wynosi, ale tam jakiś lewy, prawy żeśmy robili, e, trochę pracy na nogach, e, trzymanie gardy i no, no a, a co się działo w środku, no to wiedzą ci, co się działo w środku, nie? Od zaplecza nie będziemy wpuszczać.
Vegas zostaje Vegas.
Bo
No, od, za, od zaplecza niby się nie wpuszcza, ale zobaczcie, tutaj już i Kizio ma ochotę przyjechać i ja bym się chętnie wybrał, tylko musicie to zrobić jakoś wcześniej, bo tak to ja zaraz idę do roboty i, i tyle moje będzie, nie?
ogólnie miała, miała być troszeczkę większa ekipa, właśnie Eryk Majda miał dojechać, Jasiu Sulecki, gdzieś tam w ostatnich, kurde, dzień przed, czy tam dłużej dali nam znać, że po prostu no, nie dadzą się, nie, nie, nie uda im się wyrobić, jakieś tam powody mają swoje prywatne, no i jesteśmy w takiej ekipie, kurde, pięcioosobowej, Mati jest szósty i myślę, że Z czasem to będzie coraz większa ekipa takich normalnych ludzi sportowych i też, kurde, tam fajnie spędzić czas, nie?
O, poz- Oczywiście pozdrawiamy Matiego, którego tutaj nie ma, nie ma na ekranie z nami, ale on tam jest i czuwa nad, nad całością tej, tej sytuacji.
Ma, ma Mati dorabia jako ten e, delivery, nie?
Kurier po, je, po jedzenie żeście chłopaka wysłali, jak, jak zawsze.
<laughs> Zobaczymy, jedzenie przywieźć.
Dba, no, dba o naszą formę.
Tak jest.
Żeby paliwo było zatankowane na następny trening.
Pięknie, pięknie. Dobrze, panowie, mi się, mi się bardzo podoba wasza inicjatywa, naprawdę, naprawdę jest fajna. Teraz powiedzcie, w jaki sposób, nie, można by było się na takie spotkanie z wami umówić i przyjechać? Czy to się załatwia z prezesem Bartłomiejem, czy też, czy też trzeba, trzeba jakoś inaczej się do tego, do tego
Trzeba podanie do Bartka prezesa napisać najpierw.
Na, na, mail, na maila proszę napisać.
Bartek
<laughs>
zapodanie, tak?
rozpatrzy i dopiero, dopiero będziemy.
E, to zarząd cały musi się zgodzić. To nie jest tylko jednoosobowa firma akurat w tym przypadku, nie?
Aha.
A też przede wszystkim na pewno trochę chęci, czasu i kurczę poświęcenia, nie?
Aha.
Żeby tu po prostu przyjechać i chcieć być i tam zrobić jakiś lewy, prawy, nie? I skakankę, bo to bez tego na pewno nie ma.
Stary, ja nie mam, nie mam problemu, jeżeli ktoś...
To jest synchronizacja, żeby wszyscy mieli czas.
Dokładnie.
O, dokładnie, jeżeli ktoś ma chęć, tutaj akurat my się znamy, lubimy, cały czas jesteśmy ze sobą w jakimś tam kontakcie, jesteśmy zżyci ze sobą i po prostu, kurde, tak wyszła taka inicjatywa, każdy chętnie się pod to podpisał, ale ja nie ukrywam, że jeżeli będą jakieś inne osoby, kurde, i chętnie będą chciały przyjechać, potrenować z nami, zobaczyć jak, jak to wygląda, no to czemu nie?
Bo to te pierwsze podstawy.
Nie mam z tym żadnego problemu, nie jestem uprzedzony do nikogo, no może prawie. E, no,
<laughs>
Prawie.
to jak najbardziej, stary, ja, ja jestem
Ej, to już mi się podoba.
No.
otwarty, ja jestem przede wszystkim i tak chcę, żeby ludzie mnie, mnie kojarzyli, nie?
No, my byśmy chcieli, żeby ludzie cię kojarzyli tylko z tego, że, że wychodzisz i dajesz z siebie wszystko w ringu, nie? To jest, to jest najważniejsze.
To chyba już tak kojarzone jest bardzo.
A to już tak jest, także.
No, także wychodzi
To już zaklepane.
Staram się, nie?
i nie odklepuje, kurna. No, żeby tak było.
Do końca!
Jasne.
Do końca, dokładnie. Dobrze, <clears throat> słuchajcie. Takie spotkanko jak dzisiaj. Co w ogóle jest w planie? Ja wiem, że żeście się spotkali potrenować, ale jakby ktoś chciał przyjechać, żeby, żeby go zachęcić jakoś, to, to czy śniadanie jest wliczone na przykład w cenę, nie?
To znaczy, to jest taki e, e, luźny plan, e, gdzieś tam już dogadywaliśmy się z tydzień wcześniej, e, spotykamy się rano na porannym treningu, też żeby nie było za wcześnie, no bo na przykład Szymon leciał trzy godziny, Patryk to przyjechał wczoraj, żeby się, wiesz, na rano być na treningu, to on ma pięć godzin, żeby tutaj dojechać, a przyjechał, stary znalazł czas, przyjechał, kurde, także stary tylko chęci, e, no i jesteś tutaj, nie?
O proszę.
Tak naprawdę plan jest na nas, żeby zrobić na pewno dwa treningi.
No, za...
Jeden robiliśmy tutaj u nas w Accrington, w Tyson Gym, drugi będziemy robili w, u mnie w klubie w Manchesterze, w Paulinho Boxing Gym.
Pomiędzy treningami, wiadomo, jakieś jemy sobie, idziemy na jakieś jedzonko, takie zdrówko. Planujemy też, kurde, akurat jak jesteśmy u mnie w sklepie, to właśnie jakąś chłopaki mogą sobie skorzystać z komory tej tlenowej. Patryk przywiózł, co przywiózł Patryk?
Buty do presoterapii i czerwone światło.
O, buty do presoterapii i czerwone światło.
O!
No to zobacz, kurde, przyjeżdżasz, nie dość, że...
Szybka regeneracja między treningami, tak?
No, no i, no i fajnie, widzisz, przyjeżdżasz, trenujesz sobie, regeneracja, no jakieś suplementy mamy też na sklepie, kurde, też każdy jak będzie chciał, to sobie po prostu to używa. No i po drugim treningu też myślimy, żeby sobie iść gdzieś tam na jakiś basen, saunę. E, oczywiście po tym trzeba, jak to Patryk mówił, uzupełnić paliwo, czyli jakieś jedzonko, zbijamy piątkę, gadamy sobie między sobą, no i każdy się rozjeżdża i za jakiś czas spotykamy się u kogoś innego i, i tak myślę, że będziemy,
Tak.
No im częściej, tym lepiej.
no, no dokładnie, nie? A tu są takie same sportowe świry, kurde, e, także weekendów nie zawalają gdzieś tam w barach, pubach czy w dyskotekach, e, jedynie na walkach tylko, no i tyle, nie?
Znaczy,
<laughs>
no, powiem ci, że to mi się bardzo podoba. Powiedz mi, czy to, czy to można byłoby traktować jako taki początek takiej grupy zawodniczej, że, że jednak wszyscy się znają, wszyscy sobie pomagają i, i przyjeżdżają się spotkać tam załóżmy raz w miesiącu na, na taki trening i wymianę doświadczeń.
Ja ci powiem, że już jakiś czas temu chciałem, żeby takie, takie coś powstało właśnie. I tylko idea jest taka, ja żebym nie musiał zmuszać kogoś do tego, żeby brał udział w tym, nie? Mi przede wszystkim zależy na tym, żeby, żeby, żeby to był taki sportowy dzień, którym ty chcesz spędzić, a nie, że my musimy albo coś zmuszanie. To są tylko osoby, które mają wolny wybór i chcą, to trenują z nami, nie chcą, no to, no to, no to nie przychodzą, nie? I myślę, że tak regularnie, cyklicznie, mówię, co dwa, trzy tygodnie, żebyśmy się łapali, spotykali, na przykład, kurde, tak jak mówię, dzisiaj u mnie się łapiemy, za dwa, trzy tygodnie na przykład byśmy podjechali do Patryka, następnym razem lecimy na Szkocję, później lecimy do Leeds, kurde, no, no tak myślę, nie? I myślę, że więcej takich jest osób, które tak by chcieli sobie spędzać czas, poznać ludzi, potrenować w różnych miejscach, bo trenować tylko u siebie w domu, przyzwyczajać się do takiego tak zwanego, wiesz, strefy komfortu i warto czasem opuścić taki ciepły kurwi dołek i gdzieś sobie, wiesz, potrenować w innym miejscu, nie?
No tak. Dobra, to po, poczekaj, zaraz zapytamy o opinię. Patryczek, czy ty czujesz, że, że nikt cię nie zmuszał do tego, żebyś dzisiaj przyjechał, czy, czy prezes Bartłomiej zadzwonił i mówi, słuchaj, dzisiaj jesteś, rzucasz robotę i masz być, bo jak nie, to wpierdol.
Oczywiście, że, oczywiście, że nikt mnie nie zmuszał, tak szczerze mówiąc nawet e, sam e, odzywałem się do Bartka jeszcze wczoraj, e, mieliśmy taką krótką rozmowę, ponieważ ja teraz pracuję bardzo dużo, około stu godzin tygodniowo robię, więc czasu mam mało i nie ukrywam, że taki wyjazd to dla mnie sama radocha, bo to było takie przedsięwzięcie, że wiesz, ja się pakowałem, jakbym w ogóle jechał, nie wiem, na jakieś kurwa wakacje w ciepłe kraje, odpocząć na długi czas, wiesz, torba, plecak, no i słuchaj, no sama przyjemność, tak, jadę, nie jestem w domu, nie myślę o tym, że muszę tam, nie wiem, ogarnąć dzieci, pójść do pracy, nie wiem, coś posprzątać, porobić.
<laughs>
Ehm, fajnie, bo przy okazji, kurczę, moja już narzeczona, bo się zaręczyłem w... w, w, w sobotę.
Wiem, gratulacje, gratulacje, widzieliśmy.
Ej, ale tu jest, tu jest
Dziękuję.
Brawo, brawo, ten pan w końcu.
dzisiaj, dzisiaj jest dużo dobrych nowin, nie? Zaraz wrócimy do kolejnej.
Także, także przywiozła mnie tutaj z Leeds, jechała ze mną z rana, wstała, tak, mówi, że jadę tu, było dużo przeciwności losu, bo korki, jakieś wypadki na trasie, słaba pogoda. Przyjechałem, zostawiła mnie tu, później przyjeżdża mnie odbiera, więc y, tak naprawdę ja mam dzisiaj taki jakby pierwszego czerwca, tak, Dzień Dziecka, siedzę z, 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 z przyjacielem, siedzę z, z kolegami, chłopaków poznałem na obozie i fajnie, że te kontakty zostały.
Tak, dobrze.
E, tutaj każdy jest z innego miasta w Polsce, różne przedziały wiekowe, ale nie ma między nami jakiejś tam, że tak powiem, bariery, wszyscy się świetnie dogadujemy, fajna energia, więc stary, no tylko taki dzień, kurde, wykorzystać, przyjechać, poćwiczyć, pojeść, tak, e, wyluzować się, nie masz obowiązków na głowie, e, odbijania in, out w pracy, różnych rzeczy, sama przyjemność, dlatego ja po prostu, no ja polecam wszystkim, im więcej takich dni w życiu, tym lepiej, nie trzeba jechać gdzieś, nie wiem, na kurwa Karaiby czy jakieś inne tam duperele all inclusive, tylko tak naprawdę przyjeżdżasz do Vital Fuel Shop na salkę, pijesz sobie shota wit- witaminowego, a nie pięćdziesiątkę w barze i jest fajnie, też siedzisz z chłopakami i wiesz, i robisz coś dla siebie, nie?
Kurczę, no ja nie wiem, ta pięćdziesiątka w barze jednak kusząca jest, kusząca. <laughs>
Ej,
Ale to
Sławeczku.
tak, tak, słuchaj, jasne, tutaj o, jest taki, taki szocik, jak najbardziej, nie?
Czekaj, weźmy tutaj.
<laughs> Witaminowy, o, proszę bardzo. Takich szotów mamy pod dostatkiem, czyli nie trzeba iść do baru, nie?
Co ty tam masz, magnes?
Tylko takie drinki, tak?
Pięknie, dobra, po, poczekajcie chwilę, bo ja jeszcze chciałem, wiesz, kolejną opinię.
No, no, dokładnie.
Sławek, jak tobie się podoba?
No tak, no to, to przede wszystkim dobry kontakt między nami, szacunek, no i wspólna pasja, to jest właśnie dobre, to trzeba to kontynuować i, i cały czas rozwijać ten, e, że tak powiem, e, progres w tym robić, tak? No to chyba wszystko.
Po, powiedz mi, w jakiej dyscyplinie ty walczysz?
No ja trenuję boks, trenuję boks y, cztery razy w tygodniu, y, nie walczę, ale trenuję.
O, pięknie. Pięknie. A powiedz mi, czy, czy z Patrykiem chciałbyś się zmierzyć?
Mam już, ale mam...
Poczekaj.
<laughs>
Ej, Sławek, a ile, ile ty masz lat, możesz powiedzieć?
No właśnie chciałem to dodać, chciałem to dodać, ale nie chciałem przerywać tutaj koledze.
Dawaj.
Mam pięćdziesiąt jeden lat, no i Dobrze się, dobrze się z tym czuję na tej sali, jest to dla mnie jakby też yy, odskocznia od tej codzienności, od tej rutyny, bo pracuję, mam ciężką pracę, ale yy, znajduję czas, nie ma tam, yy, że jakiś głos mi w głowie podpowiada, zostań na kanapie, tylko zbieram torbę treningową, mam czterdzieści minut, jadę yy, kilka kilometrów do klubu i yy, daję z siebie tam wszystko, wychodzę, wszystko jest mokre i jest świetnie i to ja, ja, to dla mnie jest to jakby przedłużenie tej mojej młodości, tego życia yy, w dobrej formie, czuję się pełno, pełnie, naprawdę pełnym mężczyzną, jest to wszystko, na wszystkim się to oddziałuje.
Cztery razy w tygodniu.
Biegam sobie tutaj po górach, biegam, dosłownie biegam, mam tutaj górę lokalną też, dodaję to do, tak samo do, że tak powiem, treningów i, i wychodzimy, mamy też wspólną pasję, wchodzenie gdzieś tam w różne fajne miejsca, poznajemy Anglię.
Regularnie, regularnie, bo Sławek prywatnie jest takim naszym przewodnikiem i on zawsze wymyśla zarąbiste miejscówki, zdobywamy góry jakieś tam, zbieramy pakę ludzi i regularnie co jakiś czas właśnie sobie wychodzimy, nie?
Regularnie to robimy, mniej więcej co, co miesiąc, co cztery tygodnie.
To Sławek to wypowiedział, to chyba zawstydził pół Anglii. <laughs>
No, mi się wydaje, że tak jest lepiej spędzać ten czas niż trwonić go na jakiś Netflix. Można obejrzeć film, oczywiście nie mam nic przeciwko jakiś fajny serial czy coś tam, ale, ale warto żyć aktywnie, mi się wydaje, bo to jest lepsza jednak droga i, i to życie, bo tego nam już nikt nie przecież zabierze. Złodziej może zabrać każdemu z nas pieniądze, ale to, co masz w głowie, wspomnienia i, i poznajesz tych dobrych ludzi naprawdę, którzy yy, naprawdę mają to serce do tego, żeby być przyjaciółmi, a, a nie jest, jest to takie sztuczne, udawane, udawane uśmieszki jak na gumce, wiesz, tylko, tylko są to realni, dobrzy ludzie, to, to jest dobrze, trzymać się trzeba razem, tak?
Słuchajcie, w tym momencie kończymy nasz program, gdyż ja się czuję tak zawstydzony, że ja nie mogę, nie mogę tego bo ja pięć, tyg- pięć, pięć dni w tygodniu siedzę w biurze i nic nie robię, więc sorry.
Nie trzeba, nie trzeba.
Dobra, to taki żarcik, słuchajcie.
Ale i tu nie ma udawania.
Tutaj, tutaj nie ma udawania, słuchajcie, wrac- wracamy
Sławek
Ja bym chciał jeszcze tylko taką jedną rzecz powiedzieć, żeby każdy młody zobaczył, że tak na dobrą sprawę zobaczyć, w jakich my jesteśmy, kurczę, każdy jest z innego, kurde, że tak powiem, miasta w Polsce, wszyscy się tu spotkaliśmy, połączyła nas jakaś pasja i że, że są czasy tych telefonów komórkowych, internetu, tych wszystkich bzdur i że ludzie potrafią się dogadać i tak jak tutaj Sławek może być naprawdę zajebistym przykładem mężczyzny, pięćdziesiąt jeden lat, nie ma żadnych excusów, młodzi ludzie często sobie kurwa tłumaczą jakieś różne rzeczy, a bo się najebałem, a bo mam dziewczynę, a bo sobie lubię, nie wiem, porobić tam y, balony kurwa z gumy, nie, i pojeść sobie chipsy, popić orężadę.
do...
A tu, a tu przychodzi facet, trenuje, dogaduje się z nami, my z nim i, i budują się fajne więzi i po prostu warto by było, warto było po prostu brać, kurde, przykład, że tak powiem, z takich przedsięwzięć, z takich ludzi i, i spróbować dołączyć gdzieś, zrobić coś naprawdę w życiu fajnego dla siebie, bo, bo w końcu przyjdzie taki wiek, że o, tutaj facet ma pięćdziesiąt jeden lat i, i po prostu rozmawia o tym, co fajnego w życiu robi, a nie, że siedzi i strzela kozami w ścianę, jak kurde niektóry małolat, nie? I, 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 ha, i że życie przeleciało i no i, i chuj, i bęc, nie? I tyle. I dziękuję i pozdrawiam.
No tak.
Także, także mówię, no warto by było, kurde, czasami usiąść, jak już siedzi na tej kanapie i się grzebie w tym nosie, to, to żeby pomyśleć, co można zrobić fajnego i spróbować dobić.
Mm.
Może ktoś odnajdzie swoją pasję i jakąś drogę w życiu, nie?
No właśnie, wróćmy tutaj już do prezesa Bartłomieja. Bartłomiej, Kizio pyta, kiedy następne spotkanie, czy dajecie jakieś info, tak żeby i on mógł przyjechać. Albo inni, nie? <clears throat> Słuchajcie, nie jesteśmy tutaj sami, internet jest wielki, może ktoś kiedyś obejrzy nasz program i będzie chciał dołączyć do was.
Ja pozdrawiam w ogóle Kizia, oglądam jego TikToki i na pewno zajedziemy tam na dobre jedzonko. Pozdro. Ja ci powiem, wiesz co, dzisiaj się spotkaliśmy, wstępnie gdzieś tam przewinęliśmy sobie, że za dwa trzy tygodnie się spotkamy.
dziewiętnasty?
Sztywnej daty nie ma, aczkolwiek już tutaj widzę, Patryk podkręca, dziewiętnastego grudnia, e, wstępna data, kurde, e, miejsce i w ogóle będzie na pewno e, ogłoszone niedługo.
Wrócimy na socjale.
E, każdy tam z nas ma znajomych, jak wrzuci na swoje sociale, to będzie gdzieś tam widać, nie?
No dawaj, dawajcie znać.
Ja w ogóle tak mogę zaproponować, bo chłopaki się dogadują tej dziewiętnasty. E, my w Leeds mamy oczywiście klub M S A Leeds, Husarmia. E, zawsze drzwi otwarte, zapraszam chłopaków, żeby potrenować, fajny klimat, zajebisty trener, Rafał Wrzeszcz, pozdrawiam. E, przy okazji można było poćwiczyć, dziewiętnastego grudnia mamy, e, że tak powiem, wigilię klubową. Myślę, że nie byłby to problem, żeby też ktoś, że tak powiem, który nie jest członkiem klubu, mógł na niej zawitać, posiedzieć, poznać chłopaków. Fajna tajska, że tak powiem, restauracja. E, mnie dużo kosztuje, jedzonko dobre.
Tajska? Pierogi powinny być. E, pierogi.
Nie ma. Giozy może, ale, ale bynajmniej taka inicjatywa, więc y,
<laughs>
To generalnie, nie?
może coś w ten sposób wyjdzie.
Oni tam się z tego wywodzą.
Dobra, słuchajcie, bo dzisiaj niestety przez to, że żeście się spóźnili, czas nas trochę goni. A, a zanim się rozstaniemy, to tak, Patryk, ty walczysz lada dzień. Mów, co, gdzie, kiedy.
Piątek, Leeds, Scott McHugh, e, czternastokaratowe kawałki złota wstawione w pas, czarny, z gołymi łapami i tyle, no co, zapraszam, nie? Kto chce kupić bilety, że, że tak powiem last minute. E, dzisiaj Sławek, że tak powiem, e, przysuportował, wziął ode mnie bilet, e, przyjeżdża Bartek, chłopaki wiem, że są z daleka, więc może być to problem i, i, i nie wiedzieli wcześniej, ale, ale po prostu co, w piątek w Leeds wychodzę. E, niestety mój zawodnik, który walczył i w B K F C, i w różnych dużych federacjach jest takim kozakiem, że powiedział mi wczoraj, że kurwa nie bierze ze mną walki na piąstkówki, tylko w dziesiątkach, więc będzie się chował za jakimiś jebanymi pokrowcami, więc no, no niestety, no co, no robię tak, biorę tak, żeby było, no wychodzę, <laughs> biję się w pokrowcach i tyle, no niestety, no tak kurde wyszło, nie?
Ale ty, ty, ty będziesz w rękawicach nie walczył? O matko. O matko.
No, ale, no ale co, no kurde, jest jak jest, walka to walka, nie wiadomo, ja tam się śmieję, ale e, co, rękawice, nie rękawice, nie ma co kogo lekceważyć, zrobił taki numer, więc, e, więc co, no trzeba się bić tak i tyle, nie ma co wybrzydzać, nie?
Dobra. Nie no, jasne, szkoda tylko, że na ostatnią chwilę, nie? Jak zawsze.
No tak. Jest jak jest.
No, no cóż, <clears throat> tacy zawodnicy są, tego się nie zmieni. Dobra. Bartłomiej, jakieś info, ty się bijesz, nie bijesz, co ty robisz?
Tak, mamy info. Yy, nie, ja na razie mam kilka propozycji, jeżeli chodzi o, o, o walki. Tutaj gdzieś w styczniu jest taki fajny turniej od Darrena Tilla, Gorillas Promotion, yy, ale, ale na dzień dzisiejszy odpuszczam sobie walki w grudniu i w nowym roku.
Aha.
Yy, bardziej skupiam się na treningach, na poprawie jakichś tam swoich rzeczy, które mam do poprawienia i w najbliższym czasie no, odmówiłem wszystkie propozycje walk, czyli tak gdzieś do marca, luty, marzec na pewno nie będę.
A ty czekasz, aż cię na Gromdę zaproszą, tak?
Słucham?
Czekasz, aż cię na Gromdę zaproszą.
Czy ja wiem, czy czekam, żeby mnie zaprosili na Gromdę, jakoś
Dobra, dobra, już.
Znaczy jakiś
Już,
znaleźć,
cel chyba.
spokojnie, spokojnie.
nie?
To, to nie twoja waga jest, bez obaw.
No. Ale mamy, słuchaj, bo dzisiaj wspomnieliśmy, że są dobre wieści, Patryk się oświadczył w sobotę, a tutaj koleżka wczoraj się dowiedział, powiedział swojej żonie, przypomniał, że leci do nas na trening, to powiedziała, że
E, trzecie dziecko się rodzi, no.
jest w ciąży, także sam
Brawo! Gratulujemy!
Brawo! Brawo.
przyjechał do nas właśnie ze Szkocji też, kurde, także no, no fajnie, nie?
Świetnie. Dobra, Szymon, czy ty się bijesz jakoś zawodowo?
E, zawodowo nie, ale trenuję tak naprawdę całe życie. Może coś pomyślę, właśnie jest teraz kontakt z Bartkiem, coś będziemy myśleć. Tak to bardziej e, biję się tam gdzie indziej w sumie.
<laughs>
<laughs>
I rugbista też przede
Słuchaj.
I gram w rugby też.
wszystkim.
Aktywnie próbuję spędzać czas, tak jak chłopaki powiedzieli, nie siedzieć na kanapie, tylko coś robić, jak jest wolny czas, pokazywać, dawać przykład dzieciom, być lepszym człowiekiem i po prostu dawać się wszystko i potem, żeby nie żałować, że czas ci przez palce spierdolił i, i po prostu no być lepszym po prostu.
Okej.
Jest do tego, są do tego środki, także staram się, staram się, staram się z nich korzystać po prostu.
No i bardzo dobrze. Patryczek, co u ciebie? Jakie plany?
Patryk.
Tamten.
Nie, no, z tamtym już żeśmy gadali, wiemy, że on się bije.
Nie, ty.
On się non stop z kimś bije, więc nic nowego, nie?
No ja generalnie na ten moment zawodowe walki mam za sobą w dyscyplinie tajskiego boksu, ale tutaj Bartosz już podkręca, żeby jakieś gołe łapy może w przyszłości.
Na pewno. Tam było zainteresowanie, z, bo Patryk był u nas na, na tym, na tym fight campie Bare Knuckle, jak robiliśmy pierwszą edycję i gdzieś tam zainteresowanie było jego osobą, żeby ruszył na, na gołe pięści, nie?
Aha.
Gdzieś tam próbujemy go wciągnąć w nasze, w nasze klimaty i myślę, że na pewno by był dobrym, kurde, e, dobrą postacią e, w walkach na gołe pięści tutaj na wyspach.
No wiesz, ja...
Na ten moment fajnie, że możemy takie community budować i wymieniać się poglądami, zajmujemy się podobnymi rzeczami, także zobaczymy, do, dokąd to doprowadzi, nie?
Tak. My mamy sklep z suplementami Vital Fuel, Patryk jest e, szefem e, Top Suple
I klinice Eternal.
Top suple, pięknie.
i w weekend, w weekend, ostatni weekend otworzyli, powiedz coś może?
Klinika Eternal Wellness Clinic, Recovery, bo robimy podobne rzeczy. Zajmujemy się biohackingiem, teraz to taka jest innowacyjna e, rzecz na, na rynku, ale rozwojowa, nie?
Mhm.
No i możemy pomagać ludziom schorowanym, jak i sportowcom głównie. Taka była inicjatywa. Mamy jakieś światła czerwone, mamy kriokomorę, mamy hiperbarykę, tak samo jak i Bartek.
O proszę.
Wodór też posiadamy. No, kilka jeszcze innych rzeczy jest w planie. No ale to tak jak mówię, to jest wszystko. W...
To weź, weź jeszcze zdradź, skąd, skąd ty żeś przyjechał do, do Bartka?
Ja przyjechałem z Devon, Exeter dokładnie miasto, Exeter.
O matko.
No to jest kawałek.
Normalnie na końcu świata, to dalej jak Szkocja.
No dalej, dalej, na pewno dalej.
Ale jak rozmawiamy o pogodzie, to my jesteśmy w czarnej dupie, nie? A on naprawdę tam ma no, kozacką pogodę, nie?
No troszkę lepiej jest, nie? No ale jak to w Anglii.
Troszkę lepiej, nie? No, to, to jest dobre, jak troszkę lepiej jest, to, to się należy cieszyć.
Ale właśnie też prowadzi sobie swój sklep z suplementami, Patryk prowadzi sklep z suplementami, teraz klinikę otworzył, także, także też i sportowy, czynny, czynny zawodnik, kurde, także.
No teraz mogę na tym sporcie się skupić, bo tak to nie było, nie było jak, za, za dużo na głowie. No a na ten moment już jest okej. Także zobaczymy, co tu się będzie działo, nie?
No i, i bar-, bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę. Słuchajcie, <clears throat> niestety dzisiaj musimy już pomału się zawijać, bo ja idę do roboty.
A nam przyszło śniadanie.
Świetnie. No właśnie, świetnie mi się z wami gada, ale wy jesteście głodni, ja jestem spragniony pracy, nie?
<laughs>
Może nieko-, niekoniecznie, ale, ale no, trzeba iść.
Ej, fajna
Więc słuchajcie, ja was już tutaj pozdrawiam. Mam nadzieję, że z kolejnego takiego obozu zgrupowania się, się znowu złapiemy i, i sobie pogadamy, bo teraz internet jest wszędzie, więc, więc jest, jest taka szansa.
Mhm.
E, Zanim się rozstaniemy, to ja was już dzisiaj zapraszam na spotkanie z Damianem Gujskim, jutro dziewiąta trzydzieści, takie wydanie specjalne, bo on już jest na walizkach na Gromdę właśnie, więc, więc fajnie będzie z nim pogadać, zanim wyjedzie.
Mhm.
A wy się <clears throat> idźcie najeść, trzymajcie się cieplutko i widzimy się już niebawem, dobra?
Jeszcze, przepraszam, ja jak zawsze y, ostatnie słowo, jak mógłbym prosić. E, tak.
S!
Bo wiecznie nienagadany. Oczywiście chciałem e, podziękować mojemu trenerowi, e, wszystkim, co pomagają mi w przygotowaniach, e, sponsorom Vital Fuel Shop. E, zapraszam na e, stronę, kod rabatowy Patryk dziesięć, dziesięć procent zniżki. Bye bye Pen. Dziękuję, miłego dnia, pozdrawiam.
Nara Style.
Tak, o i pozdrawiamy właśnie patrona Nara-Style.
Dziękujemy, zapraszamy.